Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzisiaj zaczynam od wody na młyn pański, proszę pana.
Tak?
Tak.
A co tam dobrego?
Proszę pana, do prokuratury wpłynęło zawiadomienie na Daniela Obajtka.
E?
Autorem tego zawiadomienia jest wydawca tygodnika Nie. Chodzi o to, proszę pana, że trzynastego marca na okładce tygodnika Nie ukazał się Jan Paweł drugi, który opierał się na pastorale z wizerunkiem plastikowej lalki małego dziecka.
E?
To było w kontekście tego reportażu, który pokazał się w T V N dwadzieścia cztery, Franciszkańska trzy, ale w szczegóły tego reportażu nie będziemy wchodzić, bo nie o tym chciałbym dyskutować, ale o tym, że Obajtek po, mówi tak: podjąłem decyzję o wycofaniu ze wszystkich punktów sprzedaży Orlenu nowego wydania tygodnika Nie, którego okładka przekracza wszelkie granice.
No i dobrze.
Jakie prawo ma panie Wojciechu Obajtek do podejmowania takich decyzji?
A już mówię panu. Już mówię, jest prezesem firmy.
No.
Ja wiem, że to jest częściowo państwowa firma, bo to jest spółka Skarbu Państwa i kwestionuję tę konstrukcję. Odkąd rozmawiamy, ja z panem, zawsze kwestionuję, państwo nie powinno mieć rąk w gospodarce w ogóle. Nie powinno być państwo posiadaczem ani udziałowcem żadnych firm. To jest mój punkt podstawowy. No ale jest. I teraz mamy taką spółkę, siaką spółkę, to są spółki akcyjne. Rudnik se może akcje kupić firmy, którą kieruje Obajtek, więc może pan być współwłaścicielem tej firmy razem z państwem polskim. Spółka Skarbu Państwa, ale tam też może pan akcje kupić sobie, nie? No i prezesem tej firmy w imieniu właścicieli zarządza Obajtek firmą i ta prywatna firma decyduje, że nie chce handlować jakimś wybranym towarem.
Panie Wojciechu, prawo obowiązuje w Polsce, prawda? Prawo prasowe między innymi mówi tak.
No.
Pracownik, uwaga, poligrafii oraz kolportażu nie może ograniczać ani w jakikolwiek inny sposób utrudniać drukowania i nabywania przyjętych przez przedsiębiorstwo do druku i rozpowszechniania dzienników, czasopism oraz innych publikacji prasowych z powodu ich linii programowej albo treści.
Tak. Tak jest.
Obajtek złamał prawo i powinien przegrać, proszę pana.
Nie, zaraz, zaraz, moment.
Tak.
Obajtek nie jest pracownikiem poligrafii, ani pracownikiem kolportażu. Otóż ten konglomerat prawny, który on zarządza, już nie pamiętam co to jest, Orlen, czy co tam, co tam on zarządza, to jest,
No, Orlen, który przejął prasę lokalną, pan i tak dalej, no.
tak, to jest wielka firma, która ma mniejsze firmy w posiadaniu. Obajtek nie jest pracownikiem E, poligrafii. Ten przepis, który pan zacytował, dotyczy pracowników poligrafii. Chodzi o to, żeby drukarz na przykład nie mieszał w czcionkach i coś źle zrobił, albo nie przeszkadzał w kolportażu, że paczki z tygodnikiem nie zostaną na ulicy i zmokną, bo on utrudnia i tak dalej. Natomiast Obajtek nie jest ani pracownikiem kolportażu, ani poligrafii. On zarządza. Nie jest nawet kolporterem, ani kierownikiem kolporteru.
Panie Wojciechu, w kraju, gdzie obowiązuje prawo, w kraju praworządnym na pewno by przegrał taki proces, u nas tego się nie spodziewam. W każdym razie, w każdym...
Ale to, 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 to wznieśmy się na inny poziom.
No.
Wykluczmy tygodnik nie, tylko wyobraźmy sobie, że jest dostawca marchwi. Czy ja mogę nie chcieć z nim handlować? Nie będę twoją marchwią handlował.
No tak, ale marchew to co innego, to złe porównanie, panie Wojciechu.
No dobra, przychodzi do mnie, ja prowadzę księgarnię.
No.
Przychodzi ktoś do mnie z pewnymi książkami, ja mu mówię, w mojej księgarni ja jestem rzymskokatolicki, w związku z tym nie życzę sobie książek protestanckich i nie będę tym handlował.
To akurat by było dobrze, ale jeżeli jest podpisana, proszę pana, umowa tygodnika nie na e, kolportaż, to trzeba wy, wy, wypowiedzieć umowę, a nie zdejmować, proszę pana, jeden numer tam z tych miejsc, gdzie jest sprzedawany, bo to jest cenzura, która w Polsce została zlikwidowana na początku lat dziewięćdziesiątych, niestety.
No. W porządku. Wypowiadam wam umowę, bo mnie oburzyła. Oburzyła. E, ale państwowa została zlikwidowana, natomiast w prywatnych instytucjach ma pan prawo nadal cenzurować. Może pan w hotelu swoim ograniczyć dostępność pewnych kanałów telewizyjnych, bo pan ich tam nie chce.
No,
No i to jest pański hotel i może pan tak zrobić. No,
tak, proszę pana, ale Obajtek stosuje podobne metody do tego zdjęcia tygodnika nie z sprzedaży, nawiasem mówiąc, reklamę mu zrobił zabójczą. Mam taki zaprzyjaźniony kiosk, w którym tam tygodniki mam prenumerowane, odbieram. No i ostatnio tam byłem i pani mówi, wie pan co się stało? Dyrekcja ruchu, bo to w ruchu kupuje, podjęła decyzję, że nie będzie już sprzedaży, i tu wymieniła nazwę tygodnika takiego koszalińskiego, który się ukazuje, a był konkurencją dla gazet koncernu Obajtka, proszę pana. I Obajtek, czy tam jego ludzie podjęli decyzję, że już tego tygodnika w kioskach ruchu nie będzie. No to co to jest, proszę pana?
no normal, normalna walka konkurencyjna.
No,
Otóż y, Orlen po to kupił dystrybucję, żeby wspierać własne gazety oraz żeby utrudniać życie konkurencji. W zasadzie chyba normalne działanie rynku. Jeżeli mi przeszkadza mój kon- konkurent, który robi lepsze deski ode mnie, no to mogę albo robić ja lepsze deski, ale jak nie umiem, nie daję rady, on jest lepszy, mogę próbować go wykupić.
no tak, ale widzi pan, to są...
Albo mogę próbować kupić linię kolejową, która jemu służy do eksportu tych desek i wtedy mu powiem, no i co?
No ale...
I już nie będziesz jeździł po mojej kolei.
No przyzna pan, że naiwniak taki, który podchodzi do sprawy, no myśli, że to z etyk, musi być jakaś etyka, moralność i tak dalej.
Nie, w biznesie musi być wynik finansowy, jak widać.
Sądzi, że, no, no właśnie, sądzi, że tak się nie powinno robić, ale się robi. Więc reklama dla
Ale że pan broni tygodnika Nie, tygodnika, który plugawi mowę polską, tam wulgaryzmy od początku błyszczeli tym, że tam wulgaryzmy są w języku, bo o, bo wszyscy tak mówią.
broni wolności prasy. Są. Tak.
No ale nie chcemy, żeby wszyscy tak mówili, więc w gazecie byśmy promowali taki język, którym nikt nie mówi, po to, żeby się go ludzie nauczyli.
Nie chcemy. Nie, no. Panie Wojciechu, wie pan, że i pan, i ja jesteśmy przeciwnikami wulgaryzmów i ich nie używamy. Na szczęście i chcemy, żeby inni tak robili, ale niestety tak nie jest. W każdym razie reklama tygodnika nie jest. Ja sądzę, że tak być nie powinno. Pan twierdzi, że Obajtek mógł tak zrobić, no ale sądzę, że te zakusy, jeżeli chodzi o cenzurę, będą się w naszym kraju rozwijać. Mówiliśmy niedawno o podwyższaniu wynagrodzenia prezesa Narodowego Banku Polskiego i teraz chciałem z takiej samej, że tak powiem, paczki, proszę pana, wziąć informację. Gdańsk. Strażnicy miejscy dostają premię, no na przykład pięćset złotych brutto, czyli no, napisano w cudzysłowie nagrody pocieszenia, a jeden z radnych PiSu odkrył, że szefowie tychże strażników miejskich dostają po piętnaście tysięcy, panie Wojciechu, więc ci strażnicy pracują, lepią mandaty, pilnują porządku, a ich szefowie dostają, oni dostają pięćset złotych, a ich szefowie dostają piętnaście tysięcy.
A,
I tutaj wymieniono, proszę pana, że zwykli strażnicy, to mówiliśmy te pięćset złotych brutto, a inni przełożeni w jednorazowych przelewach po pięć, dziesięć, czy rekordziści nawet piętnaście tysięcy. No i na przykład taka zasłużona dla Straży Miejskiej pani księgowa, proszę pana, <laughs> dostaje jedną z najwyższych premii i tak dalej, i tak dalej.
no dobra.
Czyli inaczej mówiąc, ten szary strażnik niech pracuje, a my będziemy sobie zgarniać profity z tego powodu.
No dobra, ale w czym jest problem? Gdzie pan widzi problem?
No widzę w tym problem, panie Wojciechu, że jeżeli już się dzieli te premie, no to niechby było tak, że więcej, no nie po te piętnaście tysięcy, ale dostaliby strażnicy, ci szarzy, a ci e, rządzący nimi, no żeby tak się nie wyróżniali, jeżeli chodzi o te pieniądze.
A dlaczego?
No bo panie Wojciechu, no jak tak może być, że tu pięćset złotych, a tam piętnaście tysięcy?
Normalnie, bo to są premie uznaniowe, więc może normalny stójkowy może dostać zero, a prezes może dostać całe wszystko.
No właśnie, uznaniowe. Aha. Czyli uznali, że nam się należy, a im nie bardzo.
No, gdzie, gdzie pan ma problem? Jeżeli strażnikowi miejskiemu nie pasuje firma, w której on dostaje premię pięćset złotych, to niech nie bierze tej premii i jeszcze może się zwolnić z tej pracy.
Ale to jest nieprzyzwoite, no nie widzi pan nieprzyzwoitości.
Ale co jest nieprzyzwoite? piętnaście tysięcy jest nieprzyzwoite?
Takie różnice, panie Wojciechu, takie różnice, no.
A jakie mają być różnice w kapitalizmie?
To, to, ale to nie jest prywatna firma Straż Miejska, to jest firma miasta, proszę pana, no wie pan, no.
A, no to widzi pan, to teraz dopiero doszliśmy do odpowiedzi, o którą ja postulowałem. Co się panu nie podoba? Panu się nie nie podoba to, że ktoś se wypłaca premie jakie chce, tylko że w państwowej firmie są dysproporcje skandaliczne.
No właśnie.
I tu jest pies pogrzebany.
Czyli co, powinny być czy nie w takiej firmie państwowej, jak pan sądzi?
Nie powinna istnieć państwowa firma pod tytułem Straż Miejska.
No. A.
Wystarczy policja. Jeżeli miasto uważa, że policja słabo działa, to niech miasto może się dorzuci do sił policyjnych, bo mi się nie podoba mnożenie takich służb, proszę pana, siłowych. Bo ja no, wolałbym jeden mundur widzieć. A ja widzę dziesięć różnych mundurów, które mogą mnie zatrzymać, wlepić mi mandat i mnie zrewidować. No nie wiem, czy połowa z nich to nie są przebierańcy. Więc mi koncepcja Straży Miejskiej nie odpowiada. Albo usuńcie policję i zróbcie sobie Straż Miejską i sami sobie finansujcie drogie miasto Gdańsk z waszych podatków wewnętrznych. No albo zostawcie wszystko policji.
Teraz chciałbym, panie Wojciechu, porozmawiać o kontrakcie czy przetargu, no tysiąclecia chyba w Polsce.
Oj, oj, oj.
Laptopy dla czwartoklasistów. Minister cyfryzacji Janusz Cieszyński, który kiedyś był w Ministerstwie Zdrowia i robił te interesy na respiratorach, interesy mówię w cudzysłowie, i maseczkach, proszę pana.
Mhm.
No i teraz przetarg ogłaszają na czterysta tysięcy laptopów. Te laptopy mają dostać uczniowie.
Tragedia.
Tak nawiasem mówiąc, w Polsce jest w szkołach podstawowych około, no tak trochę ponad trzy miliony uczniów. Ja tam słyszałem różne argumenty, dlaczego czwarte klasy, a nie pierwsze na przykład. Różne były argumentacje, które
Ale po rozdaniu czwartoklasistom oni pójdą do piątej klasy i w związku z tym trzeba będzie następnym czwartoklasistom też rozdać.
następnym, tak, trzeba będzie robić.
Czyli to w nieskończoność będą rozdawali te laptopy.
I właśnie tak się zastanawiam, proszę pana, no skąd pieniądze? No w naszym kraju, jak wiemy, Glapiński może nadrukować pieniędzy ile chce, ale tak jak spojrzałem na tę notatkę, to pan zauważył, panie Wojciechu, że to tam jakaś firma, nie będziemy jej nazwy wymieniać, i widział pan, że średnia cena takiego jednego laptopa ma wynieść dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote, proszę pana.
Tak, trzy tysiące w skrócie.
Tak.
No i?
I teraz, proszę pana, za trzy tysiące to ja nie mam laptopa nawet, to pan to ma, bo pan ma tam jakieś wypasy amerykańskie. Przy takiej skali tych czterystu tysięcy to jakaś za cena, że tak to nazwę, prawda?
Nie, no dlatego powiedziałem, że to jest tragedia. Jak rząd coś kupuje, to kupuje najdrożej jak tylko można i najgorsze jak tylko można. W tym przetargu ktoś tam informował, jedna z firm, które startowały, że myśmy złożyli najtańszą ofertę. To jest przy podchodzeniu do sprzętu A G D, przy podchodzeniu do wiertarki, którą pan kupuje, Nie kupuje się nigdy najtańszej. Natomiast jak władza kupuje masowo do rozdawania, to oni, oni w ogóle zwracają uwagę na ten parametr, kupmy najtańsze.
Tak.
No przecież to absurd jest. Najtańsze się najszybciej zepsuje, jest najgorsze, jest wadliwe, psuje oczy, ma różne wady i dlatego jest najtańsze. A oni szukają najtańszego, bo chcą dużo rozdać. Minister cyfryzacji, ten sam, który chce rozdawać komputery, uczestniczy w tej chwili w działaniach z psychiatrami i psychologami, w których to działaniach mówi się, że komputery są szkodliwe dla naszej młodzieży i że trzeba ograniczyć, że do, komórki nie będą wnoszone do szkoły, że dzieci zbyt dużo czasu spędzają przy komputerach, że godzina to maks, bo reszta psuje mózg, czyli ten sam facet schizofrenię jakąś urzędową przeżywa, bo chce rozdawać więcej komputerów w sytuacji, kiedy jednocześnie chce likwidować dostęp do komputerów.
Tutaj się pojawia wiele problemów, bo może nasi słuchacze nie słyszeli, ale no ustalono w żądaniach tych przetargowych, wymaganiach, że laptopy dla czwartoklasistów będą musiały posiadać specjalny grawerunek orła w koronie, a także naklejkę z logo Unii Europejskiej. Zgodnie z zapowiedziami zadbamy o zabezpieczenie sprzętu interesu dzieci. Każdy laptop będzie właśnie miał te grawerunki, bo <laughs> wie pan, jest obawa, że tatuś, który daje w szyję na przykład, dziecku zabrałby tego laptopa i go sprzedał gdzieś i przypuszczam, że tak będzie, bo taki laptop z grawerunkiem orła, na to będzie raritas raczej.
Ale ta, ta obawa ma... Będzie tak jak tam karabinek jakiś Beryl czy któryś ma pięknego orła, super wygląda, ma, mam jeden taki i z orłem specjalnie kupiłem, bo mi się podoba taki bardziej.
Tak. Tak.
E, powiem panu tak, a w jaki sposób grawerunek orła bądź naklejka Unii mają spowodować, że ktoś tego nie będzie chciał kupić? Uwaga, jeżeli ministerstwo przekazuje laptopy czwartoklasistom, to wypożycza im, to będą szybko zniszczone. Daje im w dzierżawę pod gwarancją taką, że jak zepsujesz, to masz oddać trzy tysiące złotych, to nikt nie weźmie wtedy, bo się rodzice będą bali. Spadnie mi nas, mnie nie stać, żeby tyle pieniędzy zapłacić. Czyli nie będzie to, nie będzie to dane w depozyt, czyli rozdadzą na własność.
Tak. Daje na własność.
A jeżeli rozdadzą na własność, to moją własność mogę sprzedać. Co mi ten grawerunek przed czym zabezpieczy? Jakieś działania pozorne kompletnie.
No,
Przecież jak będę chciał sprzedać, to sprzedam. Moje dziecko na przykład, jakiś ojciec może tak pomyśleć, że moje dziecko ma już laptopa lepszego od tego badziewia, który kupił pan minister. No to jak nam dali ten z grawerunkiem, to ja go od razu sprzedam, zanim straci wartość, bo moje dziecko już ma. Ja mojemu dziecku kupiłem Macintosha za sześć tysięcy, on już ma i nie potrzebuje.
ale jeszcze się zastanówmy nad taką rzeczą, no, wyrośnięty, proszę pana, uczeń piątej klasy, nie ma laptopa, a jego kurdupel kolega z czwartej klasy ma.
Tak.
Więc co się dzieje, jak tamten z tej piątej klasy jest złośliwy i silniejszy, proszę pana?
Tak.
Zagarnia tego laptopa z tym.
Panie Andrzeju, od dwudziestu minut jesteśmy w stanie wymieniać bez końca argumenty potwierdzające, że ten pomysł jest głupi, zły, będzie nieskuteczny, będzie rodził kłopoty, afery, bitwy. Od dwudziestu minut jesteśmy w stanie z, jak z rękawa sypać argumentami przeciw. Czemu pan minister sam nie sypnął sobie tymi argumentami i się nie wycofał z tej głupiej decyzji?
No więc właśnie to jest zastanowienie. I tak jak powiedzieliśmy, czterysta tysięcy dla czwartoklasistów, uczniów jest trzy miliony ponad, czyli jak to co roku będzie, to te trzy miliony, będzie się rozdawać te laptopy, to te trzy miliony laptopów trzeba rozdać. W każdym razie gigant, pomysł straszliwy. Jeszcze na zakończenie, tak?
Ale jeszcze oprogramowanie oni kupują Windows jedenaście, czyli szpiegowskie oprogramowanie Billa Gatesa, który <laughs> będzie mógł sterować mózgami wszystkich. On ma, on ma jakieś swoje poglądy lewicowe, polityczne. Może nie chcemy, żeby wszystkie dzieci miały takie same poglądy jak Windows jedenaście.
Jakie obietnice politycy powinni złożyć, aby wygrać wybory? Przeprowadzono badania, no i oczywiście co Polacy powiedzieli? Najlepiej by było, proszę pana, jeżeli byłyby składane obietnice dotyczące no, wspomożenia socjalnego, czyli te pięćset plusy, inne, tylko pieniądze, proszę pana.
Tak, pieniądze, pieniądze.
No i później to już takie logiczniejsze, tam służba zdrowia, na przykład nauka i tak dalej, i tak dalej, ale tu tak.
To też pieniądze. Dajcie mi za darmo lekarza, dajcie mi trochę gotówki.
No.
Wszystko z jednego worka są moim zdaniem.
I politycy będą składać takie obietnice. Ci, którzy rządzą teraz, są w lepszej sytuacji, bo mogą jeszcze przed wyborami sypnąć od razu, szybko wprowadzić jakąś ustawę i zapłacić na przykład, no nie wiem, zakoszenie trawników, bo patrzę na swój trawnik, tym, którzy je mają, albo jakieś inne dać plusy, a ci, którzy nie rządzą, to będą takie obietnice składać, że sobie pomyślimy, że będziemy żyć jak w Kuwejcie.
I dlatego, drogi słuchaczu, gdy słyszysz obietnicę wyborczą, szczególnie taką, która ci się podoba, no ktoś tam obiecuje, nie wiem, darmowe żłobki czy coś.
Ci, którzy mają...
Jak usłyszysz taką propozycję, która ci się podoba, to zastanów się, jak oni to zrobią w praktyce. Czy oni są w stanie spełnić tę obietnicę?
No ale...
Ilu tych posłów jest? Ziobro tam ma dwie osoby w parlamencie i obiecuje góry złota? No przecież nie będzie mi w stanie tego zrealizować. Zapytaj sam siebie, człowieku, jak on realizował poprzednie obietnice. Bo przecież poprzednio też coś obiecał. Może nie tobie obiecywał, ale przeczytaj, co cztery lata temu obiecywał taki przykładowy Ziobro. Czy zrealizował którąkolwiek ze swoich obietnic? Bo jeżeli tego nie zrobił wtedy i jest niewykonalne teraz, to przestań słuchać dziadka.
Tak, tylko... Panie Wojciechu, ale Polak jest naiwny i przypuszczam, że nie tylko Polak, ale każdy wyborca nie zrobił w poprzedniej kadencji, teraz znowu obiecuje ten mój faworyt, to może teraz zrobi, proszę pana, i zawsze mamy taką nadzieję.
Bo jak zagłosujemy na tego, kto chce dać nam stówę i on wygra, no to da nam te sto złotych, jak będzie dotrzymywać obietnicy, ale tu mamy nadzieję, że nam nasz człowiek obiecał tysiąc albo pięćset złotych, to a nuż widelec da, wie pan. I to taki mechanizm działa. Więc obietnic będzie sporo i no nic dziwnego chyba w kampanii wyborczej, niestety.
Pański zegar wybił, to trzeba kończyć ten cudowny wątek kampanii wyborczej, od której się nie uwolnimy przez następne kilka miesięcy.
Tak. No właśnie, zegar mój wybił. Dziękujemy za uwagę, w takim razie do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.